Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Krypto. To nie są porady inwestycyjne, a dzisiaj Chiny uruchamiają pierwszy krajowy rynek zasobów cyfrowych. Omówimy Bitcoina, omówimy także wydarzenia. Fidelity planuje rynek N F T i usługi finansowe w metaversie. W metaversie Fidelity i H S B C to najnowsze firmy finansowe, które poszukują znaków towarowych w metaversie. To są nagłówki na Max Data App News. Dodatkowo Island Pay wprowadza cyfrowy portfel walutowy dla turystów na Bahamach i MoneyGram dodaje kryptowalutę do D A P A T M Marketplace, no a także federalni agenci ogłaszają przejęcie ponad trzech miliardów dolarów skradzionych w bitcoinach i cała masa innych newsów dostępnych teraz na Max Data App. Wejdźcie na Max Data App z linku od Kryptoraportu poniżej w filmie w opisie, ponieważ dzięki temu otrzymacie dwa razy dłuższy dostęp trial do narzędzi Max Data App, a między innymi będziecie w stanie analizować przepływy bitcoinów na giełdach. I jak będziecie mieli takie duże wzrosty w bitcoinach na giełdach, tutaj konkretnie ten jasny zielony Was będzie interesować, to będziecie wiedzieć, że może ta cena za chwilę pójść nieco niżej. A dlaczego cena może pójść nieco niżej, gdy rezerwa bitcoinów na giełdach rośnie? No ze względu na to, że te bitcoiny mogą zostać sprzedane. Zwróćcie uwagę, cena bitcoina rzeczywiście spadła od wczoraj. Na chwilę obecną szesnaście i pół tysiąca dolarów bitcoin kosztuje. W międzyczasie również mieliśmy znaki sugerujące możliwe wyprzedaże, to między innymi właśnie długoterminowi holderzy, którzy lokalnie tutaj sprzedawali swoje bitcoiny. A to oznacza tyle, że jeżeli sprzedają ludzie, którzy są na rynku długo, no to ta cena bitcoina może być trochę jeszcze niżej później, ponieważ przeważnie ci ludzie mają rację. To jednak warto zwrócić uwagę na pozostałe wskaźniki, tak jak na przykład na wskaźnik C B R, czyli Coinbase Binance Ratio, który pokazuje, że jesteśmy teraz w fazie bardzo mocnej akumulacji ze strony inwestorów Coinbase, ale jeszcze nie ma aż tak mocnej akumulacji, jak była na przykład w roku dwa tysiące osiemnastym na dołkach. Na to warto zwrócić uwagę. Natomiast jeżeli chcecie dowiedzieć się, dlaczego Michael Saylor sprzedał swoje bitcoiny oraz dlaczego kupił tylko dwa i pół tysiąca bitcoinów, to wbijcie na kanał Julian Krypto, na mój kanał, e, ponieważ na nim tłumaczę właśnie to w bardzo długi sposób. No i krótko powiem, dlaczego Michael Saylor kupił tylko dwa i pół tysiąca bitcoinów, kiedy ma aż sto trzydzieści tysięcy bitcoinów w MicroStrategy. Czy obawiają się tego, że rynek nie będzie teraz rósł, czy obawiają się tego, że rynek będzie może spadać albo będziesz iść bokiem? No bo jeżeli tak by było, to byśmy się wybili z linii trendu wzrostowego, która jest dosyć długo już tutaj nakreślana. I zwróćcie uwagę, dotychczas media cały czas groziły nam, że spadamy, że spadamy, że spadamy co roku.
mówiły, czy co cztery lata mówiły o tym, że spadamy poniżej jakiegoś określonego poziomu. Być może inwestorzy teraz od Michaela Saylora nie są zbyt zadowoleni, dlatego nie chcą ładować całych swoich portfeli w krypto. No i być może Michael Saylor też widzi to, że jesteśmy teraz w lokalnym takim trendzie spadkowym. W lokalnym trendzie spadkowym dla rynku S P pięćset, tutaj w generalnym takim odniesieniu, w raporcie Bloomberga, jak również Nasdaq ma stosunkowo dużo, rzędu dwadzieścia pięć procent Nasdaq i dwadzieścia i dziewięć procent Nasdaq Composite stu największych spółek mają do spadków jeszcze do najbliższych linii wsparcia. No i to by sugerowało nam, że rzeczywiście to może pociągnąć za sobą Bitcoina, że możemy pójść po tę likwidację pięćdziesiąt miliardów dolarów na poziomie między trzynaście a czternaście tysięcy dolarów i jeżeli byśmy tam doszli, no to rzeczywiście byłby dużo lepszy czas na zakupy. Być może wtedy Michael Saylor by się obudził, być może inwestorzy dorzuciliby więcej do tych stu trzydziestu tysięcy bitcoinów. Na ten moment szesnaście procent bitcoin jest od takiego mocnego wsparcia z roku dwa tysiące siedemnastego i dziewiętnastego, ale tylko osiem procent w stosunku do wsparcia z dziewiętnastego roku w stosunku do S P pięćset, ale nadal to jest osiem do szesnastu procent spadków. Globalny indeks płynności bardzo, bardzo nisko. Bitcoin w ciągu ostatnich dwóch lat wzrósł najwięcej w stosunku do złota, Nasdaqu, indeksów towarów. Wzrósł aż sto sześćdziesiąt dziewięć procent w stosunku do dolara od dołka covidowego, gdy Nasdaq chociażby tylko pięćdziesiąt osiem procent. No a zatem możemy sobie zadawać pytanie, dlaczego kupujemy finalnie bitcoina? Czy bitcoin jest tylko dla nas towarem, którym możemy handlować, tak jak Nasdaqu, tak jak spółkami na Nasdaqu, bo jeżeli tak by było, jeżeli byłby dla nas tylko czymś w rodzaju złota, to by zyskał tylko te piętnaście procent. Natomiast jest czymś zdecydowanie więcej, ponieważ po pierwsze Bitcoin ma halvingi. Co cztery lata podaż bitcoinów na rynek do górników zmniejsza się o połowę, a co za tym idzie po angielsku to się nazywa scarcity, czyli jest strach przed tym, że tych bitcoinów będzie coraz mniej. Co cztery lata te, bitco- te halvingi są, ale my jesteśmy dopiero na początku. Dopiero mieliśmy trzy halvingi. Bitcoin, sieć Bitcoina rozprzestrzenia się i być może będzie się rozprzestrzeniać przez najbliższe dwadzieścia lat, podobnie jak internet z lat dziewięćdziesiątych do chwili obecnej, gdzie już jest na całym świecie praktycznie dostępny. No i czy słowa Hala Finneya będą, okażą się prawdą, który wypowiedział dziesięć lat temu, że jego zdaniem Bitcoin to będzie waluta rezerwowa świata, to powiedział w dwa tysiące dziesiątym roku Hal Finney, wielki adwokat Bitcoina. No i teraz te słowa stają się powoli prawdą, gdy Bitcoin zastępuje banki, gdy Bitcoin jest otwarty dwadzieścia cztery na siedem dla wszystkich ludzi, dla większości ludzi na całym świecie, natomiast banki po prostu mają ograniczenia, są zamykane, zamykają też nasze konta. Do banków bardzo często nie da się dostać w święta.
Banki pytają się nas, dlaczego, gdzie chcesz wypłacić pieniądze, skąd masz te pieniądze? Bitcoin, sieć Bitcoina, węzły Bitcoina nigdy się o to nie zapytają ze względu na jego logikę, ze względu na jego konstrukcję, w to, w jaki sposób jest stworzony. A zatem, czy teraz będziemy lecieć w dół, czy będziemy lecieć w górę, to jest Bitcoin, ale odwrotnie narysowany, czyli dolar w stosunku do Bitcoina tak naprawdę. I zwróćcie uwagę, czy dolar teraz zacznie spadać? No jeżeli dolar teraz by zaczął spadać w stosunku do Bitcoina, to Bitcoin by zaczął bardzo mocno rosnąć. Ale czy to tak naprawdę ma znaczenie, te wzrosty, czy my kupujemy Bitcoina z, ze względu na coś ważniejszego, ze względu właśnie na tę jego użyteczność, na jego decentralizację, ze względu na jego możliwości długoterminowe, ze względu na jego anonimowość, ze względu na to, że nikt nam go nie zabierze. Dlaczego akumulujemy bitcoina od tych dwunastu lat? Od tych trzynastu lat dlaczego akumulujemy bitcoina? Dlaczego akumulujemy takie cyfrowe aktywo, które co cztery lata jego podaż zmniejsza się o połowę? Być może właśnie dlatego, być może ze względu na te wielkie możliwości, a cena jest tutaj tylko efektem ubocznym dla całej sieci Bitcoina. Natomiast jeżeli chcecie tę cenę przewidywać, być może skutecznie, to wbijcie koniecznie na MaxData App na Twitter, MaxData App oraz na stronę MaxData App, gdzie tutaj będziecie mieli dostęp do narzędzi Maximusa, czyli do orderbooka, gdzie widzicie wsparcia i opory z dziewięciu największych giełd kryptowalutowych, do ProChartsów, czyli danych on-chain oraz danych giełdowych z Maximusa, MaxData App, gdzie będziecie mieli dostęp również do newsów. Wbijcie na MaxData App, ale koniecznie, koniecznie z linku referencyjnego od Kryptoraportu, ponieważ dzięki temu będziecie mieli dwa razy dłuższy dostęp trialowy. Ok, na ten moment to wszystko. Jeżeli chcecie ten, tę analizę mieć w pełnej wersji, w takiej trochę dłuższej wersji, to koniecznie wbijcie również na mój kanał Julian Krypto, na którym omawiam podobny temat, natomiast trochę dłużej. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!